Hej, hej! Oto przed wami recenzja Star Wars Outlaws. Ale no, to kanał o Star Wars, a nie recenzujący gry, więc skupimy się bardziej na tej Star Warsowej stronie gry. Ciekawy wniosek na końcu, ale na początku kilka najważniejszych informacji. Kod na grę w wersji na Xboxa pochodzi od Ubisoftu. Bardzo dziękuję. Ubisoft nie ma jednak wpływu na recenzję i nie otrzymuje tej recenzji do wglądu przed publikacją. Na recenzję nie ma wpływu także serwis Instant Gaming. Z nimi mamy bardziej długofalową współpracę, a nie tylko przy Outlaws. Outlawsy grane były na konsoli Xbox Series X i na przejście głównego wątku i kilku pobocznych misji potrzebne mi było około 23 godziny, choć no realnie nieco więcej, bo jak powtarzasz fragmenty zadań, to czas gry nie postępuje. W tej recenzji posługuję się gameplayami z internetu, no bo własna rozgrywka nie była nagrywana. Zacznijmy od najważniejszego, od zawartości Gwiezdnych Wojen w tej grze. I to jest zdecydowanie najważniejszy i najlepszy element Outlaws. Widać, że w studiu Massive siedzą ludzie, którzy uwielbiają Star Wars i wychowali się na klasycznej trylogii. Są nawiązania do wojen klonów i droidów bojowych, są nawet nawiązania do Wysokiej Republiki. Można też stawiać kredyty na wyścigi fatirów, które widzieliśmy w epizodzie 8. Są blastery, kantyny, wnętrza wyglądają fantastycznie. Pełne są gwiezdnowojennego złomu. Zwiedzanie Mos Eisley i wizyta w doku numer 94 czy w domostwie identycznym jak to Larsów, to samo w sobie jest przeżycie. Pojawiają się nowi bohaterowie i też kilku znanych nam dobrze, na przykład z komiksów czy filmów, jako postacie poboczne. Są smaczki i cytaty nawiązujące do najbardziej znanych słów wypowiedzianych przez bohaterów Gwiezdnych Wojen. Mamy w grze trzy spore planety: Tatooine, Tosharę i Akivę, po których rozsiane są zadania i wszystkie wyglądają inaczej. Nie ma się wrażenia recyklingu elementów. Jest pustynia, wietrzne stepy i gęsty las, w którym często leje deszcz. Jest też Kijimi, które jest mniejsze i bardziej zamknięte, bo to tylko wąskie uliczki miasta. Jest też Cantonica, ale to tylko przez chwilę. Naprawdę ten zbudowany w grze świat i przywódcy syndykatów, których spotykamy, to są Gwiezdne Wojny w czystej postaci, które pokochają wszyscy fani. Gra znacznie rozbudowuje nam historię półświatka. Wiemy, że odbywa się wojna między Imperium a Rebelią, ale jesteśmy niemal przez cały czas obok tego konfliktu. Nie chcę tutaj za wiele mówić, bo już niebezpiecznie ocieram się o spoilery, ale czapkę chylę nisko dla ekipy odbudowy świata. Odrobiliście pracę domową A nawet znacznie ten świat rozbudowaliście. No i w tym świecie mamy historię, bohaterów i zadania. Historia jest prowadzona sprawnie, nie zanudza i ma kilka ciekawych zwrotów akcji. Oczywiście, jak wiadomo, wrzuconych na koniec. Dialogi są napisane bardzo dobrze, no i są dowcipne czasami. Kay Vess, główna bohaterka, to taka Halina Solo. Nawet ubiór ma podobny. Daje się lubić, ma swój charakter, choć to raczej postacie drugoplanowe są najciekawszym elementem gry. Ot zbieranina indywiduów z całej galaktyki, a między nimi dochodzi czasem do śmiesznych dialogów i sytuacji. Cała fabuła bowiem to całkiem sprawnie poprowadzony tak zwany heist movie. Zbieramy ekipę, dostajemy zlecenie i wykonujemy zadania, które doprowadzą nas do tego ostatniego głównego. Misje główne są najlepsze. Ciekawe jest też wpasowanie się głównej bohaterki w wojnę między czterema syndykatami przestępczymi. Gra jest tak zbalansowana, że nie da się być na dobrej stopie ze wszystkimi naraz, choć już teraz docierają do mnie słuchy od innych recenzentów, że czasami daje się to jakoś eksploitować. Do tych czterech frakcji jest jeszcze tak jakby piąta, czyli Imperium. W ich łaski nie można się w żaden sposób wkupić, ale w ich przypadku zastosowano mechanizm podobny jak w GTA. Im bardziej im zaleziemy za skórę, tym bardziej nas będą ścigać. Na przykład wraz ze wzrostem stopnia poszukiwania, wiecie, jak gwiazdki w GTA, pojawiają się też szturmowcy śmierci i na przykład blokady na drogach. Bardzo fajna mechanika. Towarzysz bohaterki, czyli Nix, też jest wspaniały i dobrze zaprojektowany gameplayowo. To świetne urozmaicenie gry i ciekawy pomysł na mechanikę. Musicie wiedzieć, i to jest bardzo ważne, że ta gra to jest skradanka. Owszem, czasami mamy możliwość zrobić większą rozpierduchę, ale generalnie większość misji to przekradanie się gdzieś, wykradanie czegoś, no i potem ucieczka. Czasami właśnie w czasie tej ucieczki już nie musimy się troszczyć o wzbudzanie alarmu i wtedy możemy zrobić trochę rozpierduchy. I oczywiście nie miałbym nic przeciwko skradance, gdyby gra robiła to dobrze, a robi to co najwyżej poprawnie. Mimo tego, że niby mamy się skradać, nie ma w tym żadnego planowania. Mamy z reguły jedną drogę, którą musimy przejść, zgrywając timing z tym, jak odwrócą się strażnicy, bo nie wolno wszcząć alarmu. Owszem, jakieś tam możliwości rozegrania tego skradania są, ale naprawdę bardzo nieliczne. Niektórych przeciwników musimy minąć, innych zlikwidować. Czasami jest to metoda prób i błędów. Dano nam gwizdanie, jak w Asasynie, wiecie, które ma zwabić jakiegoś wroga, Ale na ten gwizd przeciwnicy reagują dziwnie. Za wiele grzybów w barszcz. Kay za wcześnie wysunęła się za osłony, no niedobrze. Nie zauważyła kratki wentylacyjnej, w którą należało wejść, no przerąbane. Stanowi to ciekawą odmianę i jest, no owszem, emocjonujące, choć można się złapać na tym, że cały czas staramy się myśleć jak twórcy gry. Kiedy dochodzi do strzelania, no to gra tego też nie robi dobrze, znowu co najwyżej poprawnie. Kay nie przykleja się do osłon i w zasadzie chowanie się za osłoną niewiele daje i strzelanie zza niej też wygodne nie jest. Nie ma problemu, jak przeciwników jest, nie wiem, czterech, ale czasami, zwłaszcza w późniejszych momentach gry, będziemy musieli odpierać tabuny szturmowców. I to na dłuższą metę nie jest bardzo satysfakcjonujące, choć akurat to, że Kay ma swój pistolet i czasem może podnosić znalezione bronie, które z kolei mają ograniczoną ilość strzałów, to ciekawa mechanika, bo wymaga poruszania się na mapie i znajdowania nowych pukawek, jeśli do grubszej walki dojdzie. Przed chwilą powiedzieliśmy sobie o bardzo Star Warsowych światach, jakie przyjdzie nam odwiedzić. No tak, tylko ich wada jest taka, że no te mapy są pustawe. Nie ma asasynowych znaków zapytania co chwilę, osad i tak dalej. No, są oczywiście jakieś tam rozsiane miejsca, ale zazwyczaj są daleko od siebie i przez długi czas musimy zapierniczać na speederbike'u, bo i punkty szybkiej podróży nie są zbyt gęsto rozstawione. A jazda na tym speederku no do przyjemnych nie należy, przynajmniej dla mnie. Kiedy wywalamy się nagle, bo najechaliśmy na mały kamyk, a innym razem nad większym przelecieliśmy bez problemu, to naprawdę trafia człowieka szlag. Największy problem tej gry to fakt, że się powoli rozkręca. Pierwsze 5, nie wiem, 7 godzin, wiecie, w zależności od tego, jak szybko gracie i ile robicie pobocznych misji na początku, te pierwsze 5-7 godzin jest zwyczajnie nudne. Nie mamy głównego celu, zdobywamy jakieś elementy do speedera czy do statku i w sumie tyle. I jeszcze jak źle podejdziemy do skradania, to nas gra cofa i powtarzamy misję. Kiedy szósty raz trzeba było powtórzyć dłuższy fragment, to tylko to, że to są Star Warsy, no i że muszę tą grę szybko przejść, żeby zrobić recenzję, trzymało mnie przy konsoli. Inaczej pewnie rzuciłbym padem w telewizor. Ale w momencie, kiedy już szukamy komputera nawigacyjnego do naszego statku i potem odblokowujemy możliwość podróżowania między planetami, to robi się ciekawie. Ten sam problem miała inna gra tego studia, czyli Avatar Frontiers of Pandora. Tam ponoć fajnie się robiło w okolicach 10 godziny. <laughs> Podobno, bo zniechęcenie wzięło górę i nie dane mi było dotrwać do tego punktu. Technikalia gry są w normie. Gra w wersji przedpremierowej, oczywiście bez żadnych patchy, działa stabilnie. Wywaliło do ekranu startowego konsoli może ze 2 razy. Nie widać grubszych chrupnięć, nie widać glitchy czy błędów. Zaskakujące, gra jest w dobrym stanie na premierę. No to się często nie zdarza.
Dźwięk jest dobry, zwłaszcza odgłosy, wiecie, tego świata Star Warsowego. Muzyka jest dobra, w kilku momentach nieco naśladuje Johna Williamsa, ale w 99% przypadków to świeże, filmowe i epickie kawałki, choć bez wpadającego w ucho jakiegoś konkretnego motywu. Widać upscaling na konsoli, ale o tym niech wypowiedzą się specjaliści. Nie jest to natomiast graficzny kamień milowy, choć przyznaję, że są w grze ładne miejscówki. Zmieniająca się pora dnia pozwala zobaczyć miejsca w zupełnie inny sposób. No wiecie, zachód słońc na Tatooine robi robotę. Fajnie zrobiono też rozwijanie postaci. Nie ma tutaj punktów czy doświadczenia i drzewka umiejętności. Cechy bohaterki możemy zmienić dzięki elementom stroju, na przykład zakładając pas, który pomieści, nie wiem, o jeden granat więcej. Można też wykonywać zestawy warunków, zazwyczaj związane z jakimś mikrozadaniem od specjalisty w danej dziedzinie. I teraz powiem przykład, bo pewnie nie rozumiecie, o co chodzi. Na przykład chcesz mieć miejsce na jeszcze jeden pojemnik z baktą, to musisz na przykład skoczyć na speederze 60 metrów, mieć 30 sztuk transpirastali, a Nix musi rozproszyć trzech przeciwników. Bardzo to jest fajny i świeży pomysł, a nie wiecie, jak w RPG-ach cały czas te punkty doświadczenia i rozwijanie drzewka. Hakowanie komputerów to fajna układanka, a otwieranie zamków to minigra rytmiczna, no która wkurza, jak ją robisz po raz, nie wiem, 200. Ale doceniam, że ktoś wymyślił coś nowego, a nie znowu wariacja na temat wytrychów ze Skyrima. No i tę minigrę można wyłączyć w opcjach. Są też gry na automatach i gra w sabaka, które stanowią fajne urozmaicenie, jak ktoś się wkręci. A jak nie, to są to absolutnie pomijalne elementy. I teraz pora na werdykt. Ta gra to taki miks. Fajna jest historia, cudownie i pieczołowicie odwzorowany świat Star Wars. Jest kilka fajnych pomysłów, na przykład rozbudowa postaci. Jest trochę fajnych zagadek środowiskowych, wiecie, tu się wespnij, tu otwórz coś, tutaj rozwal kamień i to jest niezłe i nawet nie tak bardzo powtarzalne. No, przypomina trochę pierwsze trzy części Uncharted. Z drugiej strony mamy średnie skradanie i powtarzalność misji. Niemal wszystkie misje polegają na tym samym. Gra jest głównie skradanką i strzelanką, ale żadnej z tych rzeczy nie robi perfekcyjnie, co najwyżej poprawnie. Dochodzę jednak do ciekawego wniosku. Gdyby w tej grze był jakikolwiek inny temat, nie wiem, wymyślony na potrzeby gry, jakiś setting, to nawet bym po nią nie sięgnął. Przeciętna. Nie zła, ale no właśnie gameplayowo przeciętna. Ma przebłyski, które są naprawdę dobre, ale czasami po prostu frustruje. Pod względem gameplayu to wysokobudżetowy przeciętniak, takie 6, może 7 na 10.
Kandydat do gry roku to to na pewno nie jest. Ale najważniejsze jest to, że to są Gwiezdne Wojny. Dzięki temu settingowi no gra bardzo, bardzo, bardzo zyskuje. Powiedzmy sobie szczerze, w tej grze doskonałe są tylko Star Warsy, które podnoszą ocenę o 1 albo nawet 2 punkty, dając, nie wiem, 8 albo nawet 9 na 10. I teraz ty musisz zdecydować, czy to ci wystarczy. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, uważajcie na siebie i niech moc będzie z wami. Pa, pa!